Bardzo serdecznie zapraszamy szóstego września, tutaj właśnie w tym miejscu na Placu Wolności w Kędzierzynie-Koźlu, przed siedzibą Starostwa Powiatowego, piętnastolecie powiatu kędzierzyńsko-kozielskiego. Tutaj te dwie ulice po mojej lewej i po prawej stronie będą na czas imprezy wyłączone. Impreza plenerowa, gorąco zapraszamy szóstego września, tu właśnie w tym miejscu Plac Wolności w Kędzierzynie-Koźlu. A co w programie piętnastolecia powiatu kędzierzyńsko-kozielskiego tu na Placu Wolności? No to już mówię, zaczynamy o godzinie piętnastej w programie lokalni artyści, lokalni wykonawcy i nie tylko, bo część główna rozpocznie się o godzinie osiemnastej, wtedy Me, Myself and I, znamy ich z programu Mam Talent, bez słów, bez tekstu, tylko brzmienie, brzmi to po prostu fantastycznie, zapewniam. Później dawka humoru, kabaret Limo, czyli świetna gra aktorska, doskonałe teksty, będziemy się bawić. No a później, później Mateusz Ziółko z zespołem, laureat The Voice of Poland, przypomnijmy, on zagra z Damianem Surowem, to jest gitarzysta pochodzący z Kędzierzyna-Koźla. Zespół razem z Mateuszem Ziółko pojawią się tutaj o godzinie dwudziestej. No a o godzinie dwudziestej pierwszej to już gwiazda wieczoru Urszula, tej wokalistki nikomu nie trzeba przedstawiać. Zaczynała z Budką Suflera, później mnóstwo płyt, znakomite hity i największe przeboje, chociażby takie jak Malinowy Król czy Konik na biegunach. Ten Konik na biegunach na pewno zabrzmi tutaj na Placu Wolności z okazji piętnastolecia powiatu kędzierzyńsko-kozielskiego. Zapraszamy gorąco, świętujmy ten jubileusz wspólnie szóstego września, sobota, godzina piętnasta.